Nie?
Teraz się powinien uruchomić.
O, Mikrus mnie zaprasza.
O, wielki event już nagrywa ten. Tylko szaje... Kto się zaprasza?
Mikrus.
O, jest, jest. Zapraszam dwadzieścia pięć. Za, za minutkę się zaczyna.
Siema. Halo.
Za minutkę się będzie zaczynał. O, staj, o, staj.
Halo. Halo. Miki. Jesteś? Halo. Siema, nie można już grać w ten. Można tylko grać w Devis.
No to już, to, to ja już włączam for.
Po angielsku. Co ma po angielsku Devis? Co jest?
O, siema mordy.
Klocek, zaproś mnie.
Siema mordy, siema, siema. Witam na moim live'ie. Dzisiaj nagrywamy event z Forta Forta. Dobra, będziemy uruchamiać. Czekajcie, yy, o, tu.
Przecież co to zapraszacie?
Czekaj, bo ja nagram z moim bratem Forta Forta, bo dzisiaj jest wielki event, jutro kupujemy karnet bojowy i będzie coś do rozwania na pewno.
Za chwilę W C S-a za chwilę pogramy. Co nie?
Na, no za chwilę, jak po evencie.
Jak będzie aktualizacja.
Na pewno będzie, po aktualizacji będziemy nagrywać live'a, może później z C S, jakby pogramy chwilę na tym.
Znowu godzinkę.
No i dobra, no to... Czekajcie, bo myślę...
Potem pogram tryb Devis. Nie, rozpocząć.
Co jest? Dobra, to ja czekam, aż się tylko włączy... T... Mm, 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 mm. Halo, czekajcie, chyba się muszę zalogować do tego, do Epic Gamesa, bo mam... Baga, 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 baga.
Nie wejdę w ten grę, zobaczę, co to jest ten tryb gra jest.
Nie, dobra. Bla.
Też sobie coś polecam.
Uruchom.
Co masz
Czemu nie mogę uruchomić Forta? Teraz? Co jest?
Może kompa musi resetować.
Co jest?
Resetuj sobie kompa.
No chyba muszę.
Dawaj, za trzy minuty się widzimy.